Dawno nie było tej rodzinki, bo teraz były same filmiki ze szkoły, więc będzie tej rodzinki. Jej w razie co w szkole nie było, bo ona jest zapisana do zwykłej szkoły. Chodźmy. Jak się cieszę, że nareszcie mam się trzymaj to. Ciocha, ale jesteś piękna, moja, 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 moja. Oj, nie utrzymasz jej jeszcze. Przecież ją obcemałam. Chodźmy do pokoju, poukładamy wszystko. Yy, poczekajcie chwilę, zaraz wrócę, ok? Dobrze. Mój telefon odłożę tu, a ciuchy położę tu. Możemy iść. To świetnie. W razie co pokojek małej Lilki jeszcze nie jest umeblowany. No ale będzie oczywiście niedługo, bo jeszcze nie jest do końca umeblowany, ale będzie. Na kolejnym filmiku już oczywiście będzie skończony cały pokoik. Obiecuję. Może zapomnę, ale... Mega się cieszę, mamo. Nareszcie mam ciuchy. Ja też. To nawet nie wiesz, mamo, jak. A ja nie. No ale chociaż jest dziecko. Okej. W sumie umeblujmy to. Wiem, że no rzadko co kto lubi, jak tak się wchodzi w te w trakcie nagrywania filmów na YouTube. Wiem to i szczerze z góry przepraszam, ale naprawdę no czasami trzeba, też sama próbuję tego, widzicie, częściej unikać, ale jak widzicie, się nie da. Więc no. Okej, tu włożę tam pieluchy, te kremy, wszystkie chusteczki, w sumie chusteczki są już. Okej. Okej, umeblowane. Lilka musi iść już spać. A tego miśka gdzie położyć? Yy, no, dużo ma tych misiów już, to włóż tu. Okej. Więcej ode mnie, to jest niesprawiedliwość. Ojej. Yy, mogę nagrać, jak wygląda moja siostra na YouTube'a? Ja też. Yy, tego może nie nagrywajcie. No okej.
Bez sensu smaczek. Właśnie nie odpakowałam jeszcze mojego nowego misia i wam nie powiedziałam. I on jest z tej kolekcji tych. Tylko zielonka. Mogę ojej wziąć go, ale yy, biorę te dwa misie lilce. Ale czemu? Bo ja zbieram tą kolekcję. Od dawna. Ja tutaj chcę wam coś widzowie, widzowie pokazać. Mm. Nie, moje nowe okularki, które wystąpiły tylko na dwóch filmikach. I jeszcze moją kolekcję tych cośków. Tu jest mój nowy misiek, ale on idzie tu. I tu jest ten jeden, i który pójdzie tu. O. Tu są dwa, patrzcie, ten i ten i ten. To już są trzy w sumie tu. O. Do tego jeszcze tu są, jak widzicie, dużo z ciuszkami razem. No i to było tyle. Tu to, o, to w lacie. Ten misiek. O, ma się pójść tu i został mi jeden, żeby tam ładnie jakoś wyszło. Mamo, kiedy idę pierwszy raz do przedszkolka? Do przedszkolka, y, no chodzisz już do przedszkola, tylko teraz jest lato, nie? No tak, ale ja chcę do przedszkolka. No, na razie jest lato. No lato, lato, lato. Ale ja chcę znowu się widzieć z dziewczynami. To zadzwoń do nich, napisz y, tam, albo zadzwoń z telefon, wcisnę, dobra, oddam ci je już. Jak ty tak szybko tu przyszłaś? A, dobrze, że nie wiedziałaś, gdzie są, ale... I zadzwonisz do swojej koleżanek i może mamy pozwolą. A Mai na pewno. No bo Maja to jest tam Maja, ona to jest taka dziwna jakaś. Ale dobra, ja chcę zadzwonić do Elizy, do Elizy i do Klaudii. Tylko do dwóch? Weź zadzwoń do trzech. Nie chcę Mai. Dzwonię do Elizy i Klaudii. Halo Ela? Liza? O cię chodzi? Wyjdziesz dzisiaj na dwór? Teraz? W tej chwili natychmiast? Jasne. Okej, dzwonię do Julki. Halo Julka? Cio? Wyjdziesz teraz na dwór? Jasne. Okej, to dobra. Y, to ja idę się szykować i na dziewczyny czekać. Może weź jakieś zabawki tam, pobawicie się w coś. Eee, my wolimy robić psikusy. Co mówiłeś? A nic, nic, nic. Idziemy już? Okej, chodźmy się ich spytać, czy może chcą, żeby ktoś przyszedł. Yy, ja idę do pokoju. Bartek, chcesz, żeby ktoś do ciebie przyszedł? Właśnie, y, może Adrian dzisiaj przyjść? Jasne, ty się kiedy z nim to mówiłeś? No kiedy u niego, kiedy graliśmy. To ja idę na dół czekać. Okej, idę się jeszcze spytać. Maja, Maja, y, co mamo? Y, czy chcesz, żeby jakaś twoja koleżanka do ciebie przyszła, albo ty, żebyś poszła do niej? Yy... Ojej.
W sumie mogę pójść do, mogę pójść do Marty? No jasne, a wy się umówiliście? Odpisała mi tak. Dawno temu jej już napisałam, tylko się jeszcze nie spytałam. To okej, chodźmy. Yy, dobra. A oni to co? Yy, no, zo, zo, no ta Lenka yy, czeka na koleżanki dwie, bo gdzieś tam idą. Na plać, mamo, lubić psikusi. Co? Yy, nie, nic, nic. No, a yy, do Bartka przychodzi Damian? Tak, Damian, Damian, Damian. Aha, dobra, yy, to ja miałam do kogoś iść? Do kogo iść? Yy, do Zosi, tak? Czy ona po ciebie przychodzi? Nie, ja idę do niej, to ja już pójdę. Pa, mamo, kocham cię, pa, skarbie. Czemu ty ją kochasz? Ja jej nie kocham. Nie mów tak. Dobra, ja czekam na swoje byty fygie. Giuś. Eee. Dzyndzon. Siemano dziewczyny, włazimy. Okej, chodźcie, idziemy do góry. Mamo, idziemy do w razie czego jesteśmy do góry. I właściwie jesteśmy w razie czego... Cicho bądź, to ja mówię. Nie, nie odnoś się tak źle do koleżanek. O, na proszę pani jest tak zawsze. Lenka. Y, nic nie mówiłam. Mm. Chodźcie. Udajmy, że one są do góry. Kiedy moi koledzy przyjdą? Nie wiem. Przecież tylko do Damiana napisałeś. No racja. Dzyn, dzon, dzyn, dzon. Pewnie to on. Cześć, Damianek. Siemando. Dzień dobry. Dzień dobry. Może wyjdziecie na dwór, tu mamy psikawkę. Tak, czy psikawkę? Damian, my się nie bawimy w psikawki. Boże święty. Chodźcie najpierw do pokoju. W ogóle po co ty mi wziąłeś więcej tych ciuchów? A nie wiem. Możecie sobie tu w coś pograć. Dawaj, gramy w te. W psitowy. Dobra, niech ci już będzie. Nie wiem, czemu to tak się dziwnie nazywa. Okej. O, muszę usiąść. Ja też. Dobra, co tam się dzieje u Mai, która jest u swojej koleżanki najlepszej prawie. No chyba mogę przyjść. Znaczy, mówię, że mogę, no to, to chyba znaczy, że mogę nie przyjść, nie? No ale mama rzadko jej pozwala, więc nie kumam, o co tu kaman. Ale może skumam. W ogóle z tej rodzinki, z tej dużej, teraz jest mało filmików, to dlatego, bo mamy z, jest z tej rodzinki. Dobra, czekajcie chwilę, to pójdzie tu. O. Dobra, szybko się rozpakować. Dokładnie telefon odłożyć. Dzyndzon.
Siemano. O hej. Chodzi na sofę, tu chyba nikogo. Aha, jest cała moja rodzina prawie. Już idziemy, jak chcecie zostać sami. Nie no, widzę, gdy ona przychodzi, zawsze muszę ona zajmować wszystko. No, aż tak źle to nie jest. Pójdziesz? Nara. Będę ich podsłuchiwać. Siadamy. Okej, to o czym chciałeś pogadać? No, wiesz, o naszych sprawach. A, no to co? No bo mam nowego crusha. Kto to jest? No, tylko no muszę, chodźmy, może wyjdźmy na dwór, żeby na ten, na twój brat tego nie słyszał. A co? No bo to jest jego jeden kolega najlepszy. Okej. Co? Mój najlepszy kolega? Ja muszę wiedzieć, kto to jest. Mój najlepszy kolega nie będzie z mojej siostry najlepszą koleżanką. To jest straszne. Muszę ją podsłuchać, może coś kłamała. Serce mówiłam, ale to nie jest zamknięte. Serce mówiłam, ale to nie jest twojego... To jest... To, jak to powiedzieć? Yy, no, mojego najlepszego, mojego brata, najlepszego kolega. Nie, to jest twój brat. Co? Mm, trudno mi to było wymówić. Ja jestem jej... Nie, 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 nie. Nie, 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 ja, ja idę do pokoju, ja idę do pokoju. I mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, mnie tu nie było wcale, mnie tu nie było. Dobra, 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 siadaj, siadaj, człowieku. Idziemy do pokoju. E, trzeba to bardzo, ale to bardzo szybko omówić. Mój brat to jest twój nowy crush? Tak. No okej. Teraz ci tak powiem. Po pierwsze jest najgorszy na świecie, dla mnie słodki. Najbrzydszy, dla mnie słodki. Dobra, chowam te książki. Jest, yy, nic prawie nie umie. Jest najlepszy z matmy z naszej klasy. Czy ty będziesz go komentować, a ja go obrażam? Tak, bo nikt chyba nie lubi swoich braci. Ja też nie lubię mojego.
Lepiej zamknijmy drzwi. O, w ogóle to są drzwi od mojego pokoju, tylko od mojego. Więc by cię nikt jak nie otworzył, to czemu tam macie zamontowany dzwonek? Tam nie jest dzwonek, bo dzwonek to jest na dole. Na dole dzwoniłaś, nagle się tu pojawiłaś. No sama w sumie nie wiem jak. Dobra, teraz tak siadaj. Za to, żebyś ochłonęła i ja też y, robimy ci metamorfozę. Żeby mój brat, y, no, ciebie też lubił. Ale ja nie chcę metamorfozy. Ale musisz się mieć. Zobaczymy. Tak, tylko będziesz mieć u mnie. Włosy zmieniamy na nie dwie kitki, tylko rozpuszczone i dwie kitki. Zawsze tak miałam. Nieprawda. Do tego zakładamy to. O. Voila, normalnie ja. Mogę się zobaczyć? I ja sobie tam masz lustro. Co? Y, czy to jest na zawsze przyklejone? Y, nie. Ale wyglądasz pięknie. Wyglądam obrzydliwie. Bierz to ze mnie. Oddawaj mi mojego kwiatka. Nie lubię takich rzeczy na przyszłość. Nie lubisz przybieranek? Yy, sorry, nie. Mm. Dobra, chodź już tu, chodźmy na dwór, przegadamy wszystko. Dobra, a więc tak. Tylko nie to. Muszę napisać, yy, albo pójdę do nich i powiem im, nie mam zamiaru być twoim chłopakiem. Dobra. Dobra, zanim otworzę drzwi jeszcze. Jak ona się nazywała? Maja, dobra. Maja, nie będę twoim chłopakiem. Co? Y... No i się zawstydziłem, tylko nie to. Bo lepiej po prostu na dół zejdę albo... Yy, sama nie, sam nie wiem. Dobra, pójdę do nich. Yy, bo daję coś innego, pójdę sobie na kanapę, zacznę grać w gry i... On to jest! Zawsze robi coś mi na złość. Wezmę sobie coś do jedzenia. Ochłoń mózgu mój. Okej.
A, racja. Y, mamo, muszę coś powiedzieć. Ciszej. O co chodzi? E, chodź na chwilę. Bo ty już masz męża. No tak, to jest twój tata. No właśnie i... Y, jak wy zaczynaliście swoje relacje? Jak się poznaliście? No, mm, y, tata to jest brat mojej koleżanki. A, a o co chodzi? Y, nic, nic, nic. Nic, nic. Co, się ktoś w tobie zakochał, czy coś? E, nie, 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 nie. O co chodzi? Możesz mi wszystko powiedzieć? No bo jest taki problem. Podsłuchiwałam dziewczyny, co gadają. I, i ta Maja, koleżanka tej, mojej siostry, powiedziała, że jej crushem jestem ja. Co? Boże święty, trzeba cię przyszykować. Słuchaj, Kuba. Nie, nie mów tego tacie, błagam. Co? Czemu? Bo mnie wyśmieje jeszcze. On nie lubi, jeżeli jego córka albo syn mają takich palantowych tych. Co? Ale przecież... Bo na przykład jakbym był z nią, to ona ma skórę jasną, a jestem ciemnoskóry. Trochę racja, ale czemu nie chcesz tacie powiedzieć? Bo nie i tyle, ja idę do pokoju. Mogłem tego jej nie mówić. Ech. Na farcie poszedł sobie. A? O, zostawił picie. Y Bartek. Paweł, dokładniej Paweł. Cześć, mamo. Daj, wypiję tam. Na pewno? No. Co? Możesz mi wszystko opowiedzieć. My pójdziemy sobie gdzieś indziej. My pójdziemy sobie gdzieś indziej, tak, żeby ten was nic, chodź szybko już. Ale on piękny. Jak ja ci zaraz tam piękny. W takiej sytuacji, a ty się na niego glapisz jak jakaś nienormalna hejko. Nie wiem, co tam miało się stać. Nic, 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 nic. Idziemy na dół. Nie. O co chodzi? No bo zauważyłam, że mi z tobą tym bardziej gorzej. Ale ty się nie, nie zakochałeś. Nie, ja już nie rozumiem nawet tego świata. Trzymaj mnie, nara. A! Ale on piękny. Co mówiłaś? Yy, mm. Niedługo part dwa.